O, rety, ale mam dla was niespodziankę!
Nie ma na to czasu. Trzeba naprawić limuzyna pana Pepe. Hej, a co to ma znaczyć?
To Jynx jest niespodzianką. Będzie najnowszym członkiem naszej super załogi, prawda? Kręć się!
Samochód zniszczyła przednią szybę.
Zdaje mi się, że przednia szyba to nasz najmniejszy problem.
Ten kotek przynosi pecha.
Wiesz co, Jynx? Warsztat nie jest odpowiednim miejscem dla ciebie. Przyrzekam, że znajdę ci inny dom, w którym będzie ci dobrze.
To byle nie u mnie. Przestań się łasić. No już będzie, możesz pobyć u mnie, ale to i ona próba.
Świetny pomysł, Donald! W twojej latarni jest mnóstwo miejsca dla kota.
Stuknij w ekran, by obejrzeć więcej i przełącz się na Disney Junior, gdzie czekają na ciebie twoje ulubione programy.